Są takie rzeczy, które sprawiają, że życie staje się bardziej nasycone, bardziej ciekawe, bardziej ekscytujące. Upraszczając, można by rzec, że lepsze. Nie dla pieniędzy, nie dla sławy czy statusu. Każdy z nas ma coś takiego swojego, co pozwala mu, tracąc całkowicie rachubę czasu, odfrunąć z tej planety i nakarmić swoją duszę satysfakcją. Dzisiaj właśnie o tym, o poszukiwaniu i słodkiemu odnalezieniu. Bo jakiś czas temu zdałem sobie właśnie sprawę, że...
Chyba muszę znaleźć nowe hobby.
No dobra, tylko jak to zrobić? Hobby można szukać na wiele sposobów. Oglądając, czytając, słuchając lub cofając się nieco w czasie, żeby przypomnieć sobie, co nas kiedyś jarało. Hmm, hmm, hmm. Widzicie, pewnego dnia Krzychu zrobił wieczorek włoski, na którym obżarliśmy się, że ojej. A niedługo później, pełni z tego całego obżarstwa, pojechaliśmy na majówkę. Na Mazury. Pewnie teraz się zastanawiasz, co łączy te dwa wydarzenia. Otóż odpowiedź jest prosta. Jest to
ten aparat analogowy od Lomografii na wkłady Instax Mini. Ostatnie kilka lat przyleżał w szufladzie, ale nagle zupełnie znikąd nasza miłość powróciła.
Tym samym chciałbym jasno postawić jedną kwestię. Żyjemy w czasach, kiedy tak zwany content zalewa nasze mózgi z każdej strony. Gdzie nie pójdziemy, tam content. Gdzie nie zajrzymy, tam content. Czego nie otworzymy, tam content. I ponieważ dziewięćdziesiąt osiem procent tego contentu to absolutny rynsztok, mam wrażenie, że częściej niż kiedykolwiek potrzebuję od tego przerwy. Bo przez takie przebodźcowanie przyjemność zmienia się w ciśnienie, a zajawa zmienia się w mus. Więc oto ja, na spokojnym mazurskim jeziorze, trzymam w ręku aparat, który pozwala mi zrobić tylko dziesięć zdjęć i każde z nich kosztuje cztery złote. Pstrykam zdjęcie, odejmuję aparat od oka i myślę:
wow, to było naprawdę przyjemne.
Czyli można tak zrobić jedno zdjęcie i koniec? Czyli można tylko jednym aparatem? Czyli można tak się popatrzeć i pocieszyć tą chwilą.
Bez sensu. Dawaj jeszcze raz storkę zrobimy. I z dronika. <laughs> Dawaj jeszcze. Wiecie co? To nie takie proste, ale od czegoś trzeba zacząć.
I wiecie co? Po tych dwóch wydarzeniach naszła mnie taka refleksja. Na wieczorku zrobiłem jedną kasetę filmu, czyli dziesięć zdjęć. Na Mazurach przez pięć dni zrobiłem pięć kasetek, czyli pięćdziesiąt zdjęć. pięćdziesiąt zdjęć. Kiedy ostatni raz zrobiłeś lub zrobiłaś jedynie pięćdziesiąt zdjęć? Czujecie, co mam na myśli?
Biorąc do rąk coś tak wyrafinowanie prostego, jak niecyfrowe narzędzie do dokumentacji, nagle przestawia ci się w głowie coś, nagle zaczynasz być nie bezmyślnym kontentowcem, zaczynasz być kuratorem, selekcjonerem, zaczynasz naprawdę zwracać uwagę na to, czy ta chwila, którą chcesz uwiecznić, jest tego warta. Czy kąt, czy światło, czy myśl i intencja idące za tym wszystkim, to właśnie to, czego chcesz osiągnąć. To jest tak piękne i fascynująco niełatwe do wytłumaczenia, że aż z tego wszystkiego kupiłem Polaroida. I teraz mam zdrową obsesję klikania zdjęć po <laughs> dziesięć złotych od sztuki. Idąc spać, nie mogę się doczekać, aż wstanę. Załaduję nową kasetę z filmem i mój wewnętrzny kurator rzeczywistości znajdzie coś wartego uwiecznienia. Wtedy spojrzę, przyłożę oko do krystalicznie czystego wizjera, podniosę się, położę palec na spuście migawki, kliknę i powiem. O, trochę za ciemne wyszło, ale ma w sobie duszę. Teraz nie potrafię przestać. Ekscytacja związana z eksponowaniem każdej klatki jest uzależniająca. Kupuję film za filmem, pięciopak za pięciopakiem. Tym samym filmy zupełnie zawładnęły górną półką na drzwiach mojej lodówki. Uwielbiam midnight snacki, uwielbiam kombuczę i uwielbiam ten moment, kiedy orientuję się, że trzeba załadować świeżutką, nowiutką kasetę. Mamy okrągłą ramkę, złotą kwadratową ramkę, czerni biel, ramkę czarną jak smoła czy klasyczną białą. Większość to I-Type, ale sześćsetki z baterią też się znajdą. To wszystko powiedziawszy, dzisiaj mam chyba ochotę na złotą.
<clears throat> Szefie, znasz mnie. Ja to jestem zbyt skromny na to złoto, więc dawaj coś innego. Okrągła ramka to nasza najdroższa. Dzisiaj odpada, dzisiaj zostaw na później. Wiesz, ja to bym chyba wziął białą. To nie jest biała, to jest czarna. Z drugiej strony, niech ci będzie w sumie, dawaj cokolwiek, byle nie czarno-biały. A może by tak zwykły kolor z białą ramką, ponadczasowy klasyk. Bo wiesz co, ja tak czuję, że każda inna to dzisiaj mi się zupełnie przez przypadek prześwietli. A ty, drogi widzu, dawaj lajka i suba, zanim pożrę ten film. Trzy, dwa, jeden. Om, nom, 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 nom. Mmm, dobry.
Dlaczego Polaroid, zapytasz? Ma fascynującą historię i największy format natychmiastowego zdjęcia, jaki udało mi się znaleźć. Złudnie można by pomyśleć, że tak duże zdjęcie pomieści wszystko w swoim kadrze. No, prawie wszystko.
Chodźmy się przejść.
I tak jak Mikołaja profesją jest bycie podróżnikiem, a hobby to oprowadzanie ziomali po Lofotach, tak samo moją profesją jest film, a hobby to analogowe zdjęcia. I szczerze, uwielbiam to hobby głównie przez spokój, jaki mi daje.
Dobra. I uwaga. Oho, wyłączył się. Wyłączył się. Dobra, uwaga. Powinien zacząć działać. Dobrze.
Dawaj, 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 szybko, szybko.
I co, rzucamy?
No tak, przynajmniej trochę.
Dobra. I akcja, hop. O kurde, patrzcie, jak chemia dziwnie się rozprowadziła. Jest to jeden wieczny eksperyment.
Kurde, to teraz już trochę...
Fotografia w tym wydaniu dodatkowo wraca do korzeni. Tutaj nie ma nic fancy. Masz plastikową puchę, bardzo prosty obiektyw z przodu i kasetkę z filmem. Migawka otwiera się na krótką chwilę i rolki, przez które przepychane jest jedno z twoich ośmiu zdjęć, wyciskają z dolnej warstwy chemię, rozprowadzając ją po całym zdjęciu, tym samym rozpoczynając magiczny proces wywoływania, dzięki któremu za piętnaście minut nasze oczy mogą nacieszyć się efektem. Wszystko to sprawia, że każdy egzemplarz jest unikalny i idealnie nieidealny. Właściwa ekspozycja nie jest prosta. Kolory mijające się z rzeczywistością, zabawny zakres tonalny, przypadki, niewypały, upiększacze. Wszystko wywołane urokami tego typu aparatów lub chwilowymi błędami.
Jechały dwa zdjęcia.
Jedni będą to kochać, inni będą nienawidzić. Mi zdecydowanie bliżej do tych pierwszych. Bo wiecie, to nie jest jakieś pięćdziesiąt tysięcy zdjęć i ujęć leżących gdzieś w nieprzebranych czeluściach iClouda. To niewielka szuflada z naświetlanymi kwadratami. I potencjalnie żadne setki zdjęć z iPhone'a nie wywołają tyle emocji, co jeden Polaroid.
No, ej, to jest zajebiste.
Super jest.
Znalezienie czegokolwiek wartego uwagi nie jest prostą sprawą. Szczególnie znalezienie dobrego hobby, które faktycznie cię od tego świata odetnie. Naprawdę super, jak twoje hobby można by uprawiać bezkosztowo. Ale wiesz, jak to mówią. Są w życiu rzeczy, które się opłaca i są takie, które warto. I nie zawsze to, co się opłaca, warto. Nie zawsze to, co warto, się opłaca.